Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada dwieście sześćdziesiąt. Ostatnia wypełniona komórka w kolumnie lub w wierszu. Jak ją odnaleźć? Czy pracujemy na kolumnie, czy na wierszu, będzie to wyglądało prawie tak samo. Kwestia jest odpowiedniego szukania. I w polskim języku ostatnią literą alfabetu jest Ż. To trzeba pamiętać, bo prawdopodobnie w internecie możesz znaleźć angielskie rozwiązania tego problemu, gdzie powtarzamy pewną wartość, pewien znak określoną liczbę razy. Czyli możemy sobie tutaj powtórzyć Ż na przykład dwieście pięćdziesiąt pięć razy. Czyli po prostu szukasz wartości, która byłaby większa tekstowo niż ciąg Ż. Prawdopodobnie takiej wartości nie znajdziesz, chyba że stworzonej sztucznie. I na tej podstawie możemy właśnie podać pozycję tej szukanej wartości. Czyli szukamy tego powtórzonego Ż, tak jak sobie naciśniemy F dziewięć, no to mamy bardzo dużo Ż w tym ciągu, w tej kolumnie, w tej sytuacji, którą mamy tu przygotowaną. I ważne, żeby ustawić typ porównania na mniejsze niż, czyli wtedy znajdzie nam ostatnią mniejszą wartość, tak, bo będzie przeszukiwał ten zakres w poszukiwaniu większej wartości. Ponieważ jej nie znajdzie, zwróci ostatnią wartość, jaką znalazł. To jest właśnie bardzo fajne, więc zatwierdzamy sobie kontrol Enter i mamy podaną pozycję danego elementu. Jeśli chciałbyś wiedzieć, jaki to element, wystarczy sobie na początek dołożyć funkcję indeks, zaznaczyć tą tablicę, średnik, nawias na koniec, kontrol Enter i mamy tą pozycją był wyraz kod. Czyli widać, to jest tekst. Jak ja sobie dołożę na koniec tekst, to teraz ten tekst na końcu jest wyszukiwany. Nieważne, jaki on jest, tak musielibyśmy napisać na przykład bardzo dużo Z, żeby był gdzieś tu odnaleziony wcześniej taki ciąg tekstowy, nie spełniając tego warunku. My dlatego powtarzamy sobie za pomocą funkcji P O W T, żeby na pewno znaleźć ostatnie wystąpienie. Jeśli szukasz liczby, wygląda to bardzo podobnie, bo znów potrzebujesz funkcji podaj pozycję, tylko tym razem szukasz wartości, która jest bardzo duża. Ja sobie to przeciągnę tu niżej, mamy zasłania, czyli jeszcze raz równa się podaj pozycję, szukaną wartością jest ta wartość. To jest maksymalna liczba, jaką możesz zapisać, rozpoznać w Excelu. Tu też jest ona troszeczkę zaokrąglona. Jak sobie zaznaczę i nacisnę F dziewięć, to widzisz, że ona się składa z samych dziewiątek i tu jest jeszcze potęga. To jest maksymalna liczba, jaką jest w stanie rozpoznać Excel. Czyli szukasz liczby, która jest większa od tego. Na pewno takiej nie znajdziesz, więc prawie na pewno znajdziesz ostatnią liczbę. Czyli znowu Przeszukiwany zakres, średnik mniejsze niż, zamykamy sobie kontrol Enter. Mamy poprawną tutaj wartość. Analogicznie, jeśli chcesz dowiedzieć się, jaka to wartość, to jest indeks. Zaznaczamy sobie zakres, odpowiednią ilość średników, nawias na końcu, kontrol Enter. To widać, to była wartość sześć. I co jest istotne przy liczbach, że jeśli wpiszesz sobie datę, to data jest liczbą w Excelu, w zapisie Excela, więc Excel znajdzie Ci też ostatnią występującą datę lub liczbę. Żeby zrobić analogiczną operację w wierszu, potrzeba po prostu zmienić zakresy na te z wiersza. Nic poza tym tutaj nie trzeba zmieniać. Wszystko inne będzie odbywać się tak samo. Dalej będzie znajdowana ostatnia liczba, czyli u nas to jest szóstka. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.